Dzień dobry. Chciałbym porozmawiać z Wami o pewnym problemie, jaki mają niektórzy rodzice w komunikacji ze swoimi dziećmi, kiedy w sytuacji, gdy dziecko zrobi coś nie o czasie, nie w czasie, kiedy rodzic sobie to wyobraża, że to należy zrobić, dziecko słyszy zarzut. Na przykład mogłeś mi powiedzieć wcześniej o tej sprawie. Zadanie domowe, przygotowanie jakichś materiałów na plastykę. Albo dlaczego mi nie powiedziałeś o tym wcześniej? Dlaczego mówisz mi o tym tak późno? I co dziecko może odpowiedzieć na tak sformułowany komunikat? Ono się wtedy będzie zastanawiało, dlaczego ono ci nie powiedziało wcześniej. Zacznie ci wymyślać powody, bo było zmęczone, bo nie wiedziało, bo coś innego robiło. Po co? Po co dziecko ma wymyślać i zastanawiać się na odpowiedź na pytanie, czemu nie odgadło twoich myśli? To jest bez sensu. Ten komunikat zawstydza, jest totalnie pozbawiony sensu. Są to słowa, które właściwie niczemu nie służą dobremu. One wyrażają frustrację ze strony rodzica i właściwie nic z nich nie wynika. Czasu odkręcić się nie da. Nie da się stworzyć alternatywnego scenariusza na tą sytuację, w której dziecko zrobiło coś, co tobie nie pasowało. Ale powiedziałem, że nie ma to żadnych pozytywnych konsekwencji, natomiast tego typu słowa mają konsekwencje negatywne. Są obnażeniem dziecka, są zawstydzeniem dziecka i spowodowaniem, że dziecko w starciu z rodzicem odczuwa poczucie winy, że nie spełniło jego oczekiwań, a ponadto jest to stwierdzenie, które ma taki ukryty przekaz. Synu, córko, zgadnij na przyszłość i domyśl się, kiedy ja chcę od ciebie usłyszeć tego typu ważne informacje. Nie wiem, może dzień wcześniej, może tydzień wcześniej, może godzinę wcześniej, może 5 minut wcześniej. Zgaduj. Więc ten komunikat nie wnosi nic pozytywnego i jest ogromną dezinformacją dla dziecka. Nie tylko dla dziecka o specjalnych potrzebach edukacyjnych, ale dla każdego dziecka, które słyszy tego rodzaju komunikat. Więc aby nie deprecjonować dziecka w swoich oczach, aby nie obniżać jego samooceny, formułujmy komunikat tak, aby dziecko coś z tego zrozumiało, aby dziecko miało coś z tego na przyszłość. Używajmy do tego konkretów. Na przykład dziecko mówi: mama, tata, na jutro potrzebuję zebrać kasztany, bo będziemy na plastykę robić, wyklejać jakieś ludziki.
Okej, dobrze, ale prosiłbym cię, żebyś na przyszłość tak mi dała na to dzień, dwa, żebyśmy mieli czas wyjść do parku, kiedy jest jasno, kiedy jest pogoda, kiedy nie pada i wtedy byśmy zebrali to i przygotowali. I to jest prawidłowo użyty komunikat, który po podaniu dziecku umożliwi mu normalne z tobą funkcjonowanie, który nie zawstydzi dziecko, a będzie też dla niego i instrukcją, i czymś pozytywnym, czymś, co da mu rozwój, po prostu. Więc starajmy się w taki sposób formułować komunikat, pretensje swoje, nawet jeżeli ci się nie podoba to, co dziecko zrobiło. Pierwsze, co jak ci się nie spodoba, zasuń usta i zastanów się, czy to, co powiesz w swojej frustracji, bo ten komunikat oznacza frustrację rodzica. W swojej frustracji najpierw ją powstrzymaj poprzez milczenie i dopiero jak ci przejdzie, to poproś dziecko o coś bardzo konstruktywnego, żeby powiedziało ci o przygotowaniu kilka dni wcześniej, żeby pójść do sklepu, żeby pójść do parku, żeby mama lub tata zdążyli wyprać ubrania, tak aby dziecko nie czuło się zaszczute, zawstydzone tego rodzaju komunikatem. Jeżeli chcecie więcej podobnych wskazówek i w ogóle jak komunikować się z osobami o specjalnych potrzebach edukacyjnych, z osobami w spektrum, zapraszam Was już na trzecią edycję szkolenia z komunikacji z osobami w spektrum i nie tylko w spektrum, które odbędzie się 14 września w formule online, dostęp poprzez internet. Wszystko znajdziecie pod tym materiałem na mojej głównej stronie w sekcji komentarzy. Tam się dowiecie, jak się na to zapisać. Szkolenie będzie również nagrywane, także dla wszystkich kupujących bilet dostęp do szkolenia będzie możliwy przez 7 dni od momentu jego opublikowania. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.